Dzień dobry kochane, witam Was serdecznie w nowym przeglądzie ze sklepu Pepco. Pokażę Wam, jakie nowości pojawiły się na dziale z dodatkami do domu oraz na dziale odzieżowym. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba i życzę Wam miłego oglądania. W oko wpadły mi takie poduszki na krzesła. Kosztują jedyne 15 zł za sztukę, a wyglądają naprawdę świetnie. Do tego w Pepco pojawiły się również nowe wzory pościeli. Są to pościele wykonane w 100% z bawełny. Ceny oscylują w granicach od 70 do 80 zł. W nowościach pojawiła się taka nietypowa ozdoba. Kosztuje ona 50 zł i jak widzicie jest w kolorze takiego bardzo ładnego starego złota. Do tego możecie również zakupić taką świnkę skarbonkę, ale również pojawiły się nowe figurki, które kosztują 30 zł i idealnie nadadzą się właśnie do kompletu, do figurek, które już w Pepco są od jakiegoś czasu dostępne na półkach. Takie asymetryczne lustra to absolutny hit. Naprawdę teraz możecie je znaleźć w wielu inspiracjach i za sztukę zapłacicie 30 zł właśnie w Pepco. A też mam dobrą informację dla osób, które preferują srebro we wnętrzach. Teraz właśnie srebrne dodatki powoli wracają do łask i zapewne będzie ich coraz więcej na półkach, więc myślę, że właśnie warto jest się przygotować na nowości w takiej kolorystyce. Oczywiście dla fanek złota w dalszym ciągu pojawiają się fajne nowości, między innymi taka figurka w cenie 25 zł, a w Pepco pojawiły się również fajne rzeczy na dziale z kuchennymi dodatkami, między innymi taki kosz na owoce, który jest w czarnym, matowym kolorze. W nowościach możecie również znaleźć bardzo dużo fajnych drewnianych rzeczy, między innymi taką deskę do krojenia za 35 zł. Ona, jak widzicie, ma taki motyw jelenia i jeżeli chodzi o tą deskę, to ona też idealnie nada się do serwowania na przykład przekąsek.
Ta lampa nada się idealnie do takich delikatnych, minimalistycznych wnętrz. Uważam, że wygląda świetnie. A tutaj świeczki, które pokazywałam Wam już całkiem niedawno. Mniejsze kosztują 15 zł, większe 20. No i jeszcze ta świeczka w cudownym opakowaniu kosztuje 25 zł. Na dziale z poszewkami i z poduszkami nie pojawiło się szczególnie dużo nowości. Nie chcę oczywiście Wam też pokazywać cały czas tego samego, więc przejdźmy sobie na dział z kocami, gdyż tam znalazłam absolutny hit. Same spójrzcie, jak ten koc cudownie wygląda. Jak widzicie, jest on właśnie w kratkę, kosztuje 50 zł, jest całkiem spory i ma też takie bardzo duże, mięsiste frędzle. To wygląda naprawdę fantastycznie, więc jeżeli szukałyście fajnego, ciepłego kocyka na takie jesienne, chłodne wieczory, to już wiecie właśnie, gdzie taki kocyk znaleźć. Oczywiście zajrzałam również na mój ulubiony dział, czyli dział z kubeczkami. Tutaj mamy coś dla fanek kwiatuszków, taki właśnie kubeczek za 8 zł, ale również pojawiła się nowa kolekcja takich kubków bardziej modowych. Są one w dwóch wersjach kolorystycznych, mamy wersję niebieską oraz różową. Jak widzicie, oba kubki również mają złote dodatki i za sztukę zapłacicie 15 zł. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak one Wam się podobają.
Jak widzicie, dekoracje z motywem twarzy nie wychodzą jeszcze z mody, ponieważ właśnie teraz w Pepco pojawiły się nowe lampy w cenie 60 zł. A teraz przechodzimy sobie na dział z ubraniami. Pierwsza rzecz, która bardzo mi się spodobała, to ta koszula. Jak widzicie, jest w drobną kratkę w kolorze czarno-brązowym. I co bardzo mi się spodobało, to fakt, że jest ona wykonana w 100% z wiskozy, a kosztuje jedyne 40 zł. I same zobaczcie, jak fajnie stylowo wygląda. Co prawda mogłam przymierzyć mniejszy rozmiar, ale wydaje mi się, że ten 38 też leży na mnie w porządku. Całość bardzo ładnie prezentuje się na sylwetce. Ten materiał jest delikatny, przewiewny. Ja w tej koszuli czułam się naprawdę dobrze. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak się Wam ona podoba. Wiem, że wiele z Was szuka sweterków, które idealnie nadadzą się na jesień i właśnie taki model w kolorze zielonym możecie znaleźć w sklepie Pepco. Kosztuje on 50 zł i wygląda naprawdę bardzo fajnie na sylwetce. To jest taki basic, który będzie Wam pasował do wszystkiego. Jak widzicie, nie ma on zamka, nie ma on guziczków i jest naprawdę bardzo fajnym, uniwersalnym modelem. Mi osobiście bardzo się spodobał i również Wam go polecam. Zobaczcie jeszcze, jakie nowe modele się pojawiły. Tym razem właśnie mamy coś w taką bardzo ładną krateczkę oraz w aztecki wzór, który zaraz Wam pokażę. I te bluzy kosztują 40 zł. Tymczasem, kochane, to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się już niedługo w nowym filmiku. Pa!